Uwaga, wracam do tego, co już wczoraj tutaj kilku osobom powiedziałem na sali. Wasze umysły czepiły się jednego schematu, który jest dla was niekorzystny. I na tej sali są trzy osoby, którym to bardzo przeszkadza. Mówię o czasie. Czas istnieje tu, bo możemy go zobaczyć poprzez starzenie się ciała, poprzez zmianę wszystkiego, ale tu czas jest iluzją, a tu kompletnie nie istnieje takie pojęcie jak czas. Nie ma czegoś takiego jak czas. Czas istnieje na jednym poziomie, na fizycznym, tylko i wyłącznie. Więc po co się trzymać iluzji? A ja zmierzam do słowa cierpliwość. Nieważne, czy mi to zajmie rok, czy tydzień. Mi zależy na owocach, a nie na tempie robienia czegoś. I to jest naprawdę ważne, bo jak zrezygnujecie z ciśnienia, że już teraz muszę, na szybko, byle jak, ale już, będziesz to powtarzać przez następne lata, bo duchowość ci tego nie odpuści. Dlatego, że żeby przejść do trzeciej klasy, musisz zdać drugą klasę, a jak jej nie zdasz, to zostajesz w drugiej klasie. I tak działa duchowość. Nie przejdziesz w grze do następnej planszy, jeśli nie skończysz tej w pewnych ramach zasad, które są tam określone. Musisz zdobyć 120 punktów, żeby przejść do następnej planszy. Więc jak grasz na czas, stres, 90 punktów. Szybciej, za 20 razem, kurwa, już mi się nie chce, 50 punktów. Gdzie tam 120? A jak powiesz sobie, mam kurwa 7 wcieleń, także spokojnie, dawaj tą planszę, nagle przechodzisz, bo presja czasu nie odpala stresu w tym momencie, bo nie ma presji czasu. I nagle robisz 170 punktów na tej planszy. I nagle się dziwisz, bo ja miałem przejść na planszę numer 6, a przeszedłem na planszę numer 9. I nagle wyskakuje ci komunikat. Z uwagi na ilość zdobytych punktów w planszy numer 4, dostajesz awans na planszę numer 9. Wow! I wtedy kurwa zaoszczędziłeś czas. To jest zaoszczędzony czas. I tylko jedna osoba mogła na tej sali podnieść rękę. Słucham.
Czy presja czasu nie intensyfikuje działań? Jak na przykład widzisz to w firmach, że firmy tam naciskają pracowników, dają im presję i oni wtedy więcej wypracowują i więcej działają, więcej energii dają.
Nie. Mhm.
Więc czy to nie działa?
Jaka jest jakość tej energii?
Widocznie dla pracodawcy odpowiednia.
Na jakim poziomie on bazuje? Fizyczny tylko. Kasa, wyniki w firmie, okej. A ja mówię o tym, jakie tu szkody to wyrządzi, bo tutaj będą efekty, ja się zgadzam. Ale ty nie patrzysz tu. Zestresowani, zmobbingowani pracownicy przychodzą do domu, są wycieńczeni, kłócą się w domu, związki się rozpadają. Zaczynają chorować, ale kurwa, szef mówi napierdalać. Uwaga, nie napierdalasz, to cię zwalnia, bo na twoje miejsce 100 innych robotów, którzy tak będą robić. To jest życie, to nie. To jest egzystencja.
Masz rację na tym poziomie, ale ja właśnie mówię, żebyście nie stawiali tego poziomu jako ten główny. To jest pewna droga, żeby tu się rozwijać. To jest tylko pewna droga. To jest narzędzie, które macie wykorzystać. Wy nie jesteście poziomem fizycznym.